Cześć, nazywam się Bartosz Karwan, piłkarz warszawskiej Legii. Chciałbym pozdrowić wszystkich czytelników dwutygodnika Bravo Sport. Zbliżają się Mistrzostwa Świata w Korei i Japonii. Myślę, że jedziemy tam z wielkimi nadziejami i mam nadzieję, że uda nam się minimum wyjść z grupy, którą uważam, że jest wyrównana. Na pewno faworytem naszej grupy jest Portugalia. Mam nadzieję, że nasz zespół poradzi sobie z pozostałymi rywalami i w spotkaniu z Portugalią może przy naszej ofensywnej bardzo grze i myślę troszkę szczęściu uda nam się pokonać również faworyta. Natomiast no, poza oczywiście zespołem Francji, który jest zdecydowanym faworytem tych mistrzostw, tutaj kandydata do walczenia pierwszego miejsca upatrywałbym również w drużynie Argentyny, Brazylii. Na pewno silną drużyną jest również drużyna Anglii i myślę, że na pewno rywalizacja będzie ciekawa. Ja mam nadzieję, że polska drużyna dojdzie również do finału i jest to moim marzeniem i mam taką małą nadzieję, że właśnie zaprezentujemy się z najlepszej strony. Dziękuję.
Serdeczne pozdrowienia dla czytelników Bravo Sport. Jeśli rozchodzi się o Mistrzostwa Świata, to wiadomo, faworytów jest bardzo dużo. Nawet my jesteśmy faworytem tych mistrzostw, przynajmniej dla nas samych. Moimi faworytami jest drużyna Francji, może Argentyńczycy, którzy nie zawsze na turniejach wypadają najlepiej, ale prezentują się naprawdę bardzo dobrze. I cóż, trzymajcie za nas kciuki.
Cześć, to ja, starszy o 5 minut z braci Żewłakow. Pozdrowienia dla wszystkich czytelników Bravo Sport. Jedziemy, chyba wspólnie pojedziemy na te mistrzostwa, bo na pewno tak jak punktów na Mistrzostwa Świata potrzebujemy też dopingu z waszej strony. Mam nadzieję, że przyniesiecie nam dużo szczęścia, a my dostarczymy wam wiele radości. Na pewno nie będzie łatwo. Mamy w grupie wiele świetnych drużyn. Na Mistrzostwach Świata nie ma słabych przeciwników. Wiadomo, że faworytami są Portugalczycy, Brazylijczycy, Argentyńczycy i innych kilka drużyn, które na pewno będą chciały osiągnąć Mistrzostwo Świata. Myślę, że z odrobiną szczęścia i z waszą pomocą postaramy się powalczyć jak najdłużej, jak najdłużej zostać na Mistrzostwach Świata, tak żebyście wy i my wspólnie, żebyśmy się cieszyli.
Cześć, pozdrowienia dla wszystkich czytelników Bravo Sport. Idziemy na Mistrzostwa Świata z myślą o zrobieniu jakiegoś dobrego wyniku. Mam nadzieję, że przyczynimy się do tego, że będziemy mogli dla Was zrobić jakąś niespodziankę. Faworytami prawdopodobnie jest Francja, Brazylia i Być może Argentyna. Myślę, że gdyby udało nam się przytrzeć im lekko nosa, byłoby nam wszystkim fajnie. Jeszcze raz pozdrawiam, mam nadzieję, że będziecie z nami. Czołem.